Cześć, witajcie w moim kanale, tutaj Ewa Soul GPS. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć na pytanie, które bardzo często pojawia się i pod moimi filmikami, jak i również na sesjach. To jest, dlaczego ja czuję taki pociąg do narcyzów, dlaczego ich jest tyle w moim życiu, dlaczego oni się ciągle mi pojawiają i przechodzę przez ciągłe cykle, jak jeden odchodzi, przychodzi następny, czy jedna odchodzi, przychodzi następny. Mówię oczywiście o obu płciach, bo narcyzi to są i mężczyźni, i kobiety, a ze względu na to, że ja jestem kobietą, to zdarza mi się częściej mówić o narcyzie jako o nim, a o osobie, która tego doświadczyła jako o niej. Ale podkreślam jeszcze raz, mówię o obu płciach, bo zdarza się to wszystkim. Więc skąd to się bierze? Zanim przejdę do tematu, przede wszystkim dziękuję Wam za to, że jesteście, dziękuję Wam za Wasze wsparcie, za Wasze komentarze, lajki i za to, że dzielicie się moimi filmikami z innymi ludźmi. Słyszałam już niejednokrotnie bardzo pozytywny odzew od ludzi z różnych zakątków świata i Polski, więc cieszę się, że moje filmiki pomagają. Zapraszam do subskrypcji. No i tak jak już teraz zapewne wiecie, mój kanał teraz jest odrębny dla moich polskich odbiorców. Musiałam to oddzielić, bo jednak te języki się mieszały, więc teraz mam nadzieję, że to będzie tak troszeczkę szło czyściej i nie będzie już tego typu jakiegoś zamieszania. Ok, więc tak, o co chodzi? Dlaczego przyciągamy tych ludzi do siebie? Właśnie chcę przede wszystkim ten mit rozwalić, że tutaj nie chodzi o jakieś takie zaczarowane przyciąganie, że jesteśmy jakimiś magnesami, którzy mają taką moc, że tylko takie czy takie osoby przychodzą do nas, w nasze życie. To jest taki trend myślowy, który, no kurczę, dosyć się rozprzestrzenił. Widzę, że już teraz nawet i w Polsce, bo pamiętam, kiedy to się zaczęło, to był 2005 bodajże szósty rok, kiedy Secret pojawił się w Stanach Zjednoczonych. No i oczywiście to wyeksplodowało i nagle zmieniło percepcję ludzi na rzeczywistość i to w dosyć taki dramatyczny sposób. Ja do tego podchodzę troszkę inaczej, podczas kiedy zdecydowanie jest coś w tym, że kiedy koncentrujemy się na czymś, myślimy o czymś intensywnie, to to coś ma tendencję pojawiania się częściej w naszym życiu, w naszej rzeczywistości, bo nasza percepcja jest też w ten sposób nastrojona. No ale też jest coś jeszcze głębiej, zdecydowanie, ale tutaj w temacie właśnie narcyzmu nie tyle chcę mówić o jakimś magicznym sposobie przyciągania, tylko o tym, dlaczego nas ciągnie w te osoby. Nie? Skąd u nas to zainteresowanie, skąd u nas ta taka podatność na to, żeby chcieć poznawać tych ludzi głębiej, żeby ich zapraszać do naszego życia, żeby wchodzić z nimi w głębsze relacje, mimo tego, że gdzieś w tyle głowy możemy nawet już przeczuwać, że to chyba nie jest dobra osoba dla mnie, ale wejdę w to, bo co? Właśnie, bo co? Skąd to się bierze? Co to jest? Wydaje mi się, że chodzi tutaj o jakąś emocjonalną transakcję.
Już zastanawiam się nad tym tematem od dłuższego czasu, bardzo siebie monitoruję, kiedy obserwuję siebie wchodząc w relacje z takimi osobami. Nie mówię o romantycznych relacjach tyle, co że no, takie osoby po prostu są w moim otoczeniu, one są wszędzie na świecie i czasami no, mamy z nimi kontakty. I faktycznie jest coś we mnie, jak wydaje mi się, jest coś w tobie, co sprawia, że jest jakaś intryga, coś się w nas budzi. Jest, wydaje mi się, nadzieja na jakąś wymianę, na uzyskanie czegoś i wydaje mi się, że tutaj chodzi o takie uzyskanie takiego poczucia, że jesteśmy okej, że takie osoby są w stanie nas zaakceptować, może nawet pokochać. I skądś to się musi brać? No i jak to najczęściej bywa w takich tematach, musimy wrócić do przeszłości, do dzieciństwa, bo to jest odzwierciedlenie tych pierwszych wzorów, pierwszych schematów relacyjnych, do jakich jesteśmy przedstawieni w naszym dzieciństwie. Mówię tutaj tak 0 do 5, 0 do 6, to są takie najbardziej formujące lata, w których wyrabiamy sobie taki paradygmat relacyjny. Ja wiem, że to brzmi dosyć tak zaawansowanie, ale tak to właśnie wygląda, że nawet takie dzieci malutkie, kiedy te nasze synapsy się zaczynają łączyć w jakieś tam konkretne właśnie schematy, to będzie bardzo wpływać na to, jak się będziemy rozwijać i jakie relacje będą dla nas wartościowe, a jakie będą dla nas może mniej wartościowe. I oczywiście to nie tylko się dzieje w izolacji, w trakcie tych wczesnych lat, to również się utrwala, utwardza w późniejszych latach, w latach nastoletnich, w szkołach, w relacjach, które budujemy z naszymi rówieśnikami. Później idziemy do pracy, zaczynają się już takie poważniejsze te związki i to się jakby tak coraz bardziej pogłębia. Brakuje mi teraz takich błyskotliwych polskich słów, więc powiem to inaczej. Jest taka fajna metafora, słyszałam ją w języku angielskim w filmikach na temat i w materiałach na temat neuroscience, czyli nauki mózgu, neuroscience. I to jest taka metafora, kiedy zjeżdżamy ze stoku na nartach po śniegu. I kiedy pierwszy raz przecieramy ten szlak, zostawiamy po sobie ślad. Następnym razem wchodzimy znowu na górę i duże prawdopodobieństwo jest, że znowu wejdziemy w ten sam szlak. I w ten sposób właśnie działa nasz system nerwowy, że my ciągle jakby powielamy ten sam sposób myślenia, robienia rzeczy, dlatego że on konserwuje energię. I tak jest łatwiej dla naszego organizmu. To są rzeczy nawet nie tyle podświadome, co całkowicie nieświadome. One się dzieją daleko poza naszą świadomością. One po prostu to tak działa. No bo niepotrzebnie byłoby wyrzucać energię na coś, co i tak nie da nam nie wiadomo jakiej wielkiej korzyści, bo to są rzeczy takie bardzo podstawowe. Okej, zostawiamy to na chwileczkę na bok, idziemy do przodu.
Czyli są te schematy, one się powtarzają i powtarzają, one są z naszego dzieciństwa, a konkretnie chodzi o taki schemat, który oczywiście wiąże się z poczuciem wartości, nie? Bo poczucie wartości, jakie mamy wobec siebie, będzie miało olbrzymi przekład w tym, w jaki sposób się wyrazi nasza relacja dojrzała. Bo jeżeli ja mam niskie poczucie wartości, no to mi ktoś, kto mnie traktuje tak o sobie, odzwierciedlając to, jak ja o sobie myślę, to jakichś takich większych alarmów mnie raczej nie włączy. Ja będę z tym okej, ale będę cierpieć, ale nawet nie będę wiedziała, że cierpię, bo będzie mi się to wydawało normalne. Co nie? Więc im wyższa wartość, tym wyższe oczekiwania, tym wyższe standardy. Co też może w pewnym sensie utrudnić znalezienie odpowiedniego dla nas partnera. Ja też nie powiedziałam o tym w języku moim, w filmiku w języku angielskim, ale to też jest ważny temat, że im wyższy standard, tym może w jakiś sposób można by powiedzieć, że nasza pula się troszkę pomniejsza, ale to wcale nie znaczy, że to jest niemożliwe. Tylko że po prostu jesteśmy na wyższym standardzie, może musimy troszkę uważniej poszukać, musimy więcej poczekać, ale przede wszystkim nie wchodzić w relacje, które są dla nas niedobre, żebyśmy się nie zablokowywali na te, które są dobre. Nie? Więc czasami warto jest po prostu sobie troszkę pobyć samym, aż ta odpowiednia osoba się pojawi. Więc standard osoby, która ma wyższe poczucie wartości, jest wyższy, która ma niższe poczucie wartości, jest niższy. Skąd się bierze poczucie wartości? Z tego sposobu, w jaki jesteśmy traktowani w dzieciństwie, bardzo wczesnym dzieciństwie, przez naszych rodziców. Czyli jeżeli nasi rodzice dają nam do zrozumienia, że jesteśmy kochani nie za to, co robimy, nie za to, jak wyglądamy, to nie jest warunkowe, tylko to jest totalnie stuprocentowe, bezwarunkowe, że jesteśmy dla nich darem i traktują nas w taki sposób, kiedy jesteśmy mali, no to to jakby wsiąka w nasz system nerwowy. I w ten sposób będziemy na tej fundacji będziemy się rozwijać aż do naszych lat dorosłych. Więc to jest jakby podstawowe. Niestety większość ludzi nie ma tego. Większość z nas będzie musiała troszkę nad tym popracować, nad tym poczuciem wartości, bo nie miało takiego szczęścia, że tak powiem, żeby ich rodzice byli na tyle świadomi, żeby to zrobić. Wydaje mi się, że teraz w tych nowszych generacjach ta świadomość też poprzez książki, poprzez właśnie YouTube, poprzez nowe odkrycia w obszarze antropologii, psychologii, uświadamia wielu młodych ludzi, którzy się decydują na to, żeby mieć dzieci, żeby zakładać rodziny, jakie to jest ważne i przykładają do tego trochę więcej starań, ale my raczej tego nie mieliśmy, nie? Mieliśmy coś może powiedzmy pomiędzy. Może być tak, że z jednej strony na przykład nasza mama wypełniła nas olbrzymim poczuciem, że jesteśmy kochani, natomiast taty nie było. Albo może być na odwrót, albo może być coś pomiędzy, albo też zdarza się, że ani jedna, ani druga strona nie dała nam tego poczucia, że jesteśmy dla nich bezcenni i że nas kochają takim, jacy jesteśmy. Że to wszystko było bardzo uwarunkowane, albo że rodzice praktycznie nie byli obecni. Więc takie osoby wchodząc w świat, wchodząc z takim poczuciem pustki, z takim poczuciem lęku i z wielkim głodem, żeby być kochanym. I to czyni nas bardziej podatnymi na związki z osobami narcystycznymi. Jest tutaj taki schemat ukryty w tym wszystkim i to jest schemat odrzucenia, który staje się bardzo znajomy. Więc osoby, które nas odrzucają w jakiś sposób, stają się dla nas atrakcyjne. Dlaczego? Dlatego, że wewnątrz nas pojawia się taka nadzieja, taka słodka obietnica, że jeżeli ja tą osobę, gdzie tutaj jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo odrzucenia, ale jeżeli ja tą osobę w sobie rozkocham, czy jeżeli ja sprawię, że ona mnie przynajmniej zaakceptuje czy polubi, to będzie znaczyło, że ja jestem okej. Co nie? Że jestem okej, że ze mną jest wszystko w porządku. Przynajmniej na tą chwilę poczuję się okej. Nie będę czuł tego takiego dobijającego poczucia beznadziei, pustki, samotności. Więc wydaje mi się, że to się właśnie stąd bierze. Wydaje mi się, jestem praktycznie przekonana, bo ja pamiętam u siebie. Ja pamiętam moje pierwsze takie bardzo wyraźne odrzucenie, które poczułam w moim życiu. Ja miałam wtedy około 5-6 lat, jakoś tak. Do tej pory to pamiętam. Nie będę o tym mówić, bo to nie jest, sam detal nie jest istotny. Ale pamiętam to uczucie i tam było tutaj dużo poczucia wstydu, właśnie odrzucenie wstydu, że jestem niewystarczająca, że ze mną jest coś nie tak. To się ze mną ciągnęło bardzo długo, aż do tej ostatniej narcystycznej relacji, która spowodowała, że zaczęłam ten kanał. I co było niesamowite, że i ona się oczywiście też w innych okresach mojego życia pojawiała, jakby ta rana wypływała na powierzchnię. I za każdym razem ja miałam to przeczucie, ale dopiero to złapałam właśnie w tej ostatniej relacji, dopiero to chwyciłam, dopiero to zrozumiałam, że ja uwierzyłam, że jeżeli mi wyjdzie w tej relacji, jeżeli ta osoba mnie pokocha, zaakceptuje mnie w pełni taką, jaką jestem, a to jest osoba, którą ja już intuicyjnie, mój Soul GPS mi mówi, że to jest osoba, która odtrąca. To jest osoba, która z jednej strony mnie naświetla swoją atencją, swoją uwagą i to sprawia, że ja czuję takie niesamowite uniesienie, ale ona w każdej chwili wystarczy się odwróci, tak jak rodzic, który ignoruje dziecko małe i ono wtedy czuje zagrożenie wręcz życia. Miałam uczucie, że on się w pewnym momencie odwróci i da komuś innemu taką uwagę, jaką dawał mi przed chwilą i ja poczuję ten straszny głód i to odrzucenie.
Ale mimo wszystko walczyłam, bo to stało się tak strasznie ważne i wyraźne, to jakby wypłynęło na powierzchnię, że to stało się dla mnie najważniejsze i totalnie absorbujące. I dopiero zdałam sobie sprawę z tego, jakie to było absorbujące, kiedy tej osoby w moim życiu już nie było. Bo przez jakiś czas nie mogłam funkcjonować. I wydaje mi się, że podobnie jest z Wami, podobnie jest z ludźmi, którzy przez to przechodzą. Wiem, że niejednokrotnie się z tym spotkałam w mojej pracy z moimi klientami, którzy są świeżo po zakończeniu takich związków. Mówię, ja nie rozumiem, dlaczego ja po prostu czuję, że ja nie żyję. I to prawda, bo jakaś część nas umiera, jakaś część nas też powraca ten ból, czyli nie dość, że coś tracimy, to jeszcze zyskujemy ból z przeszłości, więc to jest strasznie wszystko naświetlone, podkręcone, zintensyfikowane. Więc ja to rozumiem. Ale właśnie wydaje mi się, źródłem tego to jest to pierwsze odrzucenie, to oryginalne odrzucenie i możemy nawet tego nie pamiętać, bo to się często dzieje w tak odległej przeszłości, że tam już nie ma jakichś takich konkretnych wspomnień, to jest bardziej takie uczucie, to jest w naszych komórkach, to jest w naszym systemie nerwowym. I stąd właśnie praca nad takimi wczesnymi traumami, praca somatyczna jest niesamowicie skuteczna w naprawieniu tego. No właśnie, pytanie za milion dolarów, złotych, euro, chyba teraz najpierw euro, bo nie, w dolarach, podobno dolary bardzo poszły do góry, więc milion dolarów, pytanie za milion dolarów. Jak to naprawić, jak to uzupełnić, jak wypełnić tą pustkę? Więc z powodu tego, że już nie mamy 5 lat, tylko powiedzmy 50, no to może być troszeczkę to bardziej skomplikowane. No i jest, bo jesteśmy skomplikowanymi istotami i w życiu potrzebujemy wiele rzeczy, żeby się czuć nakarmionym. Mówię tutaj i o naszych zainteresowaniach, i o karierze. Mówię tutaj o zdrowiu, mówię o kontakcie z naturą. Ja tutaj często patrzę w tą stronę, bo mam tutaj takie wielkie okno z przepięknym widokiem teraz. Dopiero zaczynają drzewa wchodzić w jesień, więc mam i żółty, i zielony, i czerwony. Po prostu przepięknie. Kontakt z naturą bardzo nas uspokaja. No i oczywiście nasze relacje, ale zdrowe relacje. I żeby dojść do zdrowych relacji, musimy naprawić nasze poczucie wartości po to, żebyśmy dobierali sobie dobrych przyjaciół w życiu i dobrych partnerów. Bo wtedy takie związki, takie relacje wypełnią nas od środka, sprawią, że poczujemy właśnie, że jesteśmy okej, nie? Że jesteśmy okej, bo nawet nie trzeba tego ubierać, nie wiadomo w jaki żargon psychologiczny czy duchowy, czego my tak naprawdę szukamy, o co w tym wszystkim chodzi w życiu i tak dalej. Wydaje mi się, że to można sprościć właśnie do tego, że my wszyscy szukamy tego, żeby się poczuć okej, że jesteśmy okej, Nie? Że jako ludzie jesteśmy okej, że nie ma z nami czegoś strasznie nie tak, że zasługujemy na tą miłość, na tą miłość taką bezinteresowną, na tą taką pełną, na tą taką prawdziwą. Dlatego też wielu ludzi ciągnie w rejony duchowe, bo tam najczęściej znajdujemy ten wyraz tej miłości bezinteresownej, jakby ten duchowy reprezentant, czy mówimy o Bogu, czy mówimy o jakiejś innej figurze z różnych religii, jakby dopełnia tą rolę tego rodzica i daje nam to, czego nam zabrakło. Więc jesteśmy w stanie to naprawić, jesteśmy w stanie poczuć tą pełnię od wewnątrz, ale to jest taki wieloczynnikowy proces. Jednym związkiem tego się nie da wypełnić. Próbowałam, nie udało się, wręcz doprowadziło to do katastrofy. I do tej pory spotykam się z ludźmi, którzy mają dalej takie przeczucie, że to wystarczy tylko poznać kogoś i jedną osobę i ta jedna osoba jest w stanie wypełnić im wszystko i rozwiązać wszystkie ich problemy, ale tak naprawdę to nie działa. Jest potrzebna jakby taka asekuracja wielu czynników i to w zależności od tego, kim jesteście, musicie znaleźć swoją drogę i swoje rzeczy, które są dla Was ważne i pielęgnować się na co dzień, no i przede wszystkim kochać siebie, poznawać siebie, kochać siebie i stworzyć taką integrację tych części nas, które zostały odrzucone w przeszłości przez naszych rodziców, przez naszych nauczycieli, przez naszych kolegów, koleżanki, ludzi, którzy byli dla nas ważni, którzy nas w jakiś sposób, że tak powiem, i czy to zrobili celowo, czy nie, ale w jakiś sposób nas zawstydzili i dali nam poczucie, że coś z nami jest nie okej. Na tym polega ta droga, powrocie do tego, że jesteśmy okej. Nawet w naszych, powiedziałabym zwłaszcza w naszych niedoskonałościach, prawda? Bo człowiek doskonały przede wszystkim nie ma takich ludzi. Po drugie, to też zależy od punktu widzenia, bo dla jednej osoby będzie coś doskonałego, a drugiej nie będzie, więc jest bardzo względne. Ale też takie osoby mi się wydają, są nudne, bo dochodzimy do takiego punktu bardzo nietrwałej doskonałości i za chwilę coś się zmienia, za chwilę wpływa jakiś czynnik i znowu jakby wszystko się rozsypuje i <laughs> zaczynamy od nowa. Nie wiem, czy tak jest z Waszego punktu widzenia, ale według mnie perfekcja to jest, równa się trochę z takim bezruchem. I ten bezruch najczęściej długo nie trwa, bo zaraz coś na nie musi wpłynąć i coś się musi znowu zmienić. Jakaś dynamika musi zaistnieć. Więc okej, ja wchodzę już troszkę w takie tematy filozoficzne, ale mam nadzieję, że to, co chciałam Wam przekazać, przekazałam. Więc stąd to się bierze, z tego poczucia pustki. I im bardziej poczujemy, że jesteśmy w stanie innymi sposobami wypełnić to, tym mniej będziemy podatni na relacje narcystyczne. Ok, czekam na Wasze komentarze. Bardzo doceniam Wasze wszystkie lajki i ogólnie Waszą obecność. Dziękuję, że jesteście. Pozdrawiam Was mocno i do następnego razu. Pa!